Hejka widzowie, dzisiaj wam pokażę zdjęcia z uchwyconym Ghost Tigerem. To zaczynajmy. Tu jest coś. Tam takie szare. Nie wiem, co to jest, czy to Ghost Tiger tam był, czy raczej Puma. Dalej. Tu jest właśnie to, co pokazywałam wcześniej. A skąd wiesz, Bagira, że on nie istnieje? Jak tutaj yy, zdjęcia mam uchwycone. Dobra, dalej. Tutaj. Tutaj. Tutaj coś widać. Takie zdjęcia czasami mi się robią. Ale byłam na single player. To tyle, papa. Pa.
We're keeping, so fool me like I'm dreaming.